Tutaj mamy sztuki nieco uszkodzone. Tu są lekko uszkodzone w stopniu znikomym. Na przykład jak co? Na przykład jak to. Lekko dziabnięte. I do tej strony pod słońce nic nie widać w ogóle. Są też mocniej dziabnięte, ale nie jakoś szalenie. Lekko mu kółko wygoi. To jest cały uszczerbek na zdrowiu. No. Towary maści wszelakiej stoją. Korsa po drzwiach. Audi R cztery też dostało gdzieś. O właśnie, przechodzimy na całe. Ten bialuszek. Zgrabny. Piękny, elegancki. Tarcza świeża. W środku skórka i co to jest? Manualna skrzynia. Dramatyczna sytuacja. Kto zamawia skrzynie ręczne w takich wozach?
O, D S K ładna.
Deska piękna. Nie za długa?
Nie.
Dobrze, to mi się podoba. Kobiece oko od razu powiedział, że nie za długa. Automacik. Jest tu mnóstwo, tak jak wspominałem.
To nie jest tamte klasyczne malutkie, co? Nie jest ładne.
Mokkę nową, to jest mokka czy inne? Inne wynalezienie? Szatańskie oczywiście.
Jak nie pisze, nie jest napisane, to
Mokka, mokka nowa, tak. Także moja sugestia o gęściejszym przebieraniu nogami jest... Halo boss. Starej nie chcemy. Ten za długi, ten za krótki. Ten ma za długiego, ten ma za krótkiego. Dla każdego coś miłego. Wasz moment. Rzadko, ale, ale jest. jeden pięć niestety. O, się jebłem w lusterko.
tam wielka jak no.
No nie, tam to siedem jest, to jest kurcze. Kurcze, kurcze. Mierzmy siłę na zamiar. Poza tym macie garaż mały, słyszałem. Takie siedem nie wejdzie do garażu.
Po przeróbkach.
Też można siedem przerobić, bo do ściany go dopchać dobrze.
Tu jest
Można by...
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt chyba.
Tak.
No.
Tu z lewej jakieś grubsze sztuki. X C czterdzieści czarne.
Dobra. O, ale...
Patrz, jest Formentor to nie, to, to, to nie jest Formentor.
To jest to. Halo? X C czterdzieści.
A to kuperek, to co to jest?
To jest kuperek. Ostatnio miał to dwadzieścia sześć zwyż takie kuperki.
Aha. Automat.
Przyjemnie, półskórka.
No.
To jest czterdzieści I dieselek sto pięćdziesiąt koni, no.
Tak jest. sto pięćdziesiąt koni diesel. Tak jest.
Dieselek, o.
Pytamy?
Witamy.
No, manual ładny.
Automatyczna.
Tak.
Automat.
No,
Może nie ma,
Automat, automat.
automat, no mówię, manual.
Człowiek...
nie ma wprawdzie kryształu, ale trudno.
Kryształy są widywane. Są widywane.
Wiem.
A taka A T K nie wchodzi w grę.
Mój mąż się...
A T K nie wchodzi w grę.
dziewiętnasty, nie?
A teka.
Tylko A T K mają przeważnie jeden pięć silniki. Nie ma, nie spotykam dwulitrówek. Idę szukać. Jezus! Ktoś pytał o trzy trzy zero i. Uturbiona benzyna na piętnastu turbinach. Akurat nie wiem kto, ale, ale stoi. To ty jesteś? Bo zdjąłeś kurtkę, teraz się nie poznaję.
Kury, nie?
Tu jest... Pyta, pytam, przepraszam, idę. Zapatrzyłem się na, na błękitną, bo można by się łatwo przyzwyczaić, kurczę. Ty tanio. Pan Paweł właśnie testuje. Dymu nie puszcza, państwo zauważą.
Ej, ale mały przebieg.
Też będzie kosztował, jak maje przebieg.
pięćdziesiąt osiem.
pięćdziesiąt osiem kosztuje? pięćdziesiąt osiem kosztuje. Chyba nie. Kolekcja o poranku. Zaraz zapytamy, czyja to sztuka jest. Tutaj ładny biały stoi, widzę jakiś nowy Tiguan. Ciekaw jestem, czy majstry są... O! Ładne rzeczy. Ereczka, tak? No piękna.
Ale ty tak ładnie.
Co jest?
Bo te staty też są tak ładne.
Leony?
No.
Leony przyjemne, F R ka taka, no... Niczego sese sobie. Zobaczymy, że bossy są na tej firmie. Czy raczej nie ma nikogo.
Bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.